No nie udało się tym razem.
Niestety, ale
Ale dwadzieścia tysięcy dla zwierząt, nie tylko piesków jest.
tak.
Nie. Nie tylko.
Tylko.
Nie tylko dla piesków.
Tylko.
Tylko,
Tylko, tak.
A.
bo to ja tak skojarzam, że różne zwierzęta jeszcze, tak?
Jednak no, głównie zajmujemy się psami, także raczej dla psiaków, tak.
Sami, tak. No chyba że coś jest jakaś wyjątkowa sytuacja, ale raczej
Czy pomo- pomocy nie odmawiamy, tak? Jak trzeba, to trzeba, czy to pies, czy kot, czy królik, czy świnka morska. Ale jakby...
No ale to sobie wrócimy jeszcze, bo naszym celem jest porozmawianie sobie o grze.
Aha.
Tradycyjnie, które pytanie Wam zaszło za skórę?
Hmm. Chyba to przy pożegnaniu, bo mm, tutaj nieporozumienie, bo ja zrozumiałam, że druga strona odpowiedziała płaczemy, a tam było krzyczymy i niestety nie posłuchałam koleżanki, odpowiedziałam e, kłaniamy
Nie porozumieliśmy się.
Myślę.
się, tak, a jednak to płaczemy byłoby lepszą
Mhm.
W zasadzie kłaniam też powinno być dobre odpowiedź.
odpowiedzią. Tak. <laughs>
<laughs> Prawda?
No.
Ale też te kobiety. W
Tak. Ale mieliśmy duży, no ale tak,
Imień, z imieniem, tak?
imieniu, tak.
imiona jakoś tak, mieliśmy pomysły, bo i Zosię tak naprawdę mieliśmy na względzie właśnie
Literackiej.
Mhm.
Izoldę, więc tak naprawdę obydwiema odpowiedziami trafilibyśmy w
tak.
Mhm.
sedno. <laughs>
No tak, bo w zasadzie kobiety były bardzo znane, prawda, z literatury i tak słabo.
Tak.
Tak.
No i jeszcze ten nieszczęsny finał i tak dużo dyskutowaliśmy o tych żonach.
No.
Różnie to jest, prawda? Tak ta wysoka odpowiedź jest taka problematyczna z tym zrozumienie się bez słów.
Bardzo.
No, może zbyt oczywista i dlatego też nikt nie pomyślał o tym.
A czy ja wiem, czy się tak bez słów? Nie, to, to zależy bardzo wiele od, od ludzi, no bo to i chęci zrozumienia się też, nie?
Jedni, jedni wolą tajemniczość, drudzy wolą właśnie porozumienie bez słów.
No dokładnie.
<laughs> Wszystko zależy.
No nie wiem, właśnie tak jakoś to pytanie jest. Bo reszta była okej, prawda? Było malutko, prawda?
Choć żałuję, że nie powiedziałam odkurzacz. <laughs>
No tak, ale z drugiej strony powiem, jak ktoś odkurza w sąsiednim domu, to mnie przeszkadza, ale jak ktoś kosi w sobotę o siódmej,
Tak, tych urządzeń dużo chyba musiało być.
Tak, to bardziej.
to raczej bardziej mi przeszkadza.
Bardziej.
Jest to nasze ostatnie spotkanie i tradycją jest również, są pozdrowienia.
Tak.
Jeżeli chcecie kogoś pozdrowić, mówcie tutaj w okienku.
Chcielibyśmy chyba przede wszystkim pozdrowić naszych e, przyjaciół, którzy pomagają e, psom razem z nami. Przede wszystkim Agnieszkę, myślę, że jej pomachamy <laughs> najgoręcej, e, ale też wszystkich naszych właśnie współpracowników i wolontariuszy.
Oraz nasze domy stałe, które są cudowne, wspaniałe i za każdym razem okazuje się, że są najlepsze na świecie. I abyśmy tylko takie mieli dla naszych dzieciaków.
Dziękujemy.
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 Do zobaczenia.